Firma została założona w 1971 roku. Od początku swojego istnienia zajmujemy się produkcją z tworzyw sztucznych. Od ponad 30 lat produkujemy tylko i wyłącznie folie na potrzeby naszych klientów, którzy są i koncernami, zaczynając od wielkich brandów, po małe firmy rodzinne, którą my tak naprawdę też jesteśmy. Nasze produkty to są folie termokurczliwe, folie z nadrukiem, worki do zgrzewania. Rozszerzyliśmy naszą gamę produktów o nowy asortyment. Chodzi tutaj o produkty do pakowania materiałów sypkich i granulowanych. Z funduszy europejskich w ramach programu operacyjnego Inteligentny Rozwój otrzymaliśmy dofinansowanie na kwotę blisko 16,5 miliona złotych. Dzięki tej inwestycji udało nam się zainwestować w infrastrukturę. Przede wszystkim są to dwie maszyny do wytłaczania folii w technologii pięciowarstwowej, drukarnia dziesięciokolorowa fleksograficzna wraz z urządzeniem do dopalania LZO, lotnych związków organicznych, które redukują emisję tych oto związków do 98%. Nasze technologie pozwalają na znaczną redukcję zużycia opakowań u naszych klientów, sięgającą kilkunastu lub kilkudziesięciu procent. To daje możliwość naszym klientom na znaczną redukcję zużycia plastiku, która wpisuje się teraz w trendy ekologiczne i jest dla naszych klientów obecnie kluczowa. Dzięki tej inwestycji należymy do grona nielicznych firm na świecie, które produkują tak zaawansowane produkty głównie dla branży budowlanej. Firma rodzinna, jaką jesteśmy z polskim kapitałem, niestety nigdy nie rozwijałaby się bez funduszy unijnych w taki sposób. Ta inwestycja była dla nas epokową inwestycją, największą w naszej historii i tylko i wyłącznie dzięki funduszom unijnym udało nam się ją zrealizować.